Warszawa Jelonki, 25 sierpnia 2022 roku, godzina 20:30. Przekaz numer 1208. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogie dziecię, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją świętą mamę miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Kocham was tak bardzo i pragnę waszej czystej, świętej miłości, lecz czy dostanę? Jestem nieustannie gotowy udzielać wam łask Bożych, lecz zamiast mnie, wolicie słuchać zwodziciela ludzkości. On podchodzi do was bardzo blisko, bo stwarzacie dla niego dogodne warunki, nie odpychacie jego obecności, przyciągacie go złą myślą, nieczystym pragnieniem, złym, grzesznym zachowaniem. Słowo nieczystość określa grzech w ogólności, nie tylko sferę szóstego, Bożego przykazania. Strzeżcie się wszystkiego, co was pobudza do czynienia jakiegokolwiek grzechu. Oto żywy, prawdziwy jestem pośród was, o moje kochane dziateczki zgromadzone na tym błogosławionym miejscu. Tak bardzo chcę siać w was moją miłością, świętością, cierpliwością, ale i sprawiedliwością. Miłości nie zdobędziecie sami, nie jesteście w stanie, prawdziwa Boża miłość musi przyjść od Boga, od całej Trójcy Świętej. Sami z siebie nie jesteście w stanie wykrzesać ani odrobiny miłości. Gorliwie proście o miłość, a gdy ją otrzymacie, nauczcie się ją starannie pielęgnować, bo bez tego będzie ona słabnąć i może zagasnąć. Miłość wymaga ofiar, poświęceń, waszej usilnej pracy, waszego wysiłku. Im więcej o nią zabiegacie, tym więcej jej otrzymujecie. Nie zawsze jednak będziecie czuli to wspaniałe uczucie. Wolą Bożą jest, abyście się cieszyli pełnią Bożej miłości dopiero w wieczności. Rozwijajcie swoją świętość, tak jak umiecie, tak jak jesteście w stanie. Czym ona jest? Świętość to stan bez grzechu, to czynienie wszystkiego tak, aby nigdy nie grzeszyć, nie upadać. W waszym sytuacji stan bez grzechu jest to osiągnąć bardzo trudno. Chcę zatem, abyście dbali o swoją duszę, dobrze, dokładnie się spowiadali, skrupulatnie wypełniali wszystkie punkty sakramentu pokuty. Przy tym musicie być cierpliwi, wyrozumiali, nie dali się ponieść zbędnym emocjom. Chcę, abyście byli sprawiedliwi pod każdym względem, nigdy nie kłamali, byli cali w prawdzie, a tam gdzie mówienie prawdy jest szkodliwe, złe, w tym przypadku zamilknijcie.
Tak bardzo chcę przychodzić codziennie do waszych serc i dusz, lecz tylko godnie, czystym sercem, w postawie klęczącej, przyjmując moje święte ciało wprost do ust, wszelkie inne postawy mnie obrażają, znieważają, a wasza dusza od takiej postawy ulega zaczernieniu. Nie jest mi obojętne, jak przyjmujecie mnie do swojego serca. Nade wszystko potrzebna jest do tego właściwa dyspozycja, czyli wasze serce bez ciężkiego grzechu. Grzech ciężki zamyka przede mną wasze serca, do chwili kiedy serca nie oczyścicie w sakramencie pokuty, spełniając wszystkie tego sakramentu warunki. Jedyną godną postawą do przyjęcia mojego, świętego, eucharystycznego serca to postawa klęcząca i do ust. Każda inna postawa jest postawą pychy, buty, wyniosłości, te inne postawy ranią moje święte serce. Kto zna prawdę, a mimo wszystko jej się sprzeciwia, neguje prawdę, taki człowiek będzie odpowiednio rozliczony na sprawiedliwym sądzie Bożym. Każdy człowiek będzie sądzony według stopnia własnej świadomości, którą ma w chwili popełniania złego uczynku. Ze strony człowieka wygląda to inaczej, z mojej diametralnie inaczej. Chcę czystości waszych myśli, słów i czynów. Wy sami odpowiecie przed Bogiem za każdy wasz czyn, myśl, słowo, zamiar, a także podjęte pragnienia serca i intencje, które macie. Czasem ktoś z was chce uczynić coś dobrego, a wam nie wychodzi, coś stanie wam na przeszkodzie. Ja wówczas policzę to wam, waszą chęć i zamiar na plus. Nigdy zbyt łatwo się nie poddawajcie, niczym się nie zniechęcajcie, bo czasem rozdaję wam dodatkowe łaski Boże i dary, za trud, za wytrwałość w dążeniu do celu. Starajcie się być święci, czyści pod każdym względem, dobrzy, uczynni, sumienni, wytrwali. Od wielu lat Trójca Święta i Maryja, moja święta kochana mamusia, mówimy do was, przekazujemy Bożą wolę. Kto z was uczciwie słucha tej mowy, tego głosu, a kto raczej pełni swoją, a nie Bożą wolę? Wzywam cały świat do nawrócenia, jest ze świata bardzo niewielki odzew, bo świat zbyt chętnie poszedł za ojcem wszelkiego kłamstwa, za szatanem, to wydaje się jemu być o wiele bardziej atrakcyjne. Od wielu lat wołam do was Polaków, lecz i tu nie ma zbyt wielkiego odzewu na Boże wołanie, odpowiadają wciąż te same osoby, a ja chcę odzewu, porywu nowych serc i dusz. Sytuacja wydaje się być beznadziejna, dlatego na arenę dziejów już niedługo wkroczy Maryja, moja święta, kochana mama. To ona zarządzi bezpośrednie przygotowania do oświetlenia sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Ja chcę, abyście się dobrze przygotowali do tego faktu, zwłaszcza przez dobrą sakramentalną spowiedź świętą. Żywy Płomień już wkrótce wyda dobrego pomocnika, asystenta dobrej spowiedzi w postaci dość dobrego rachunku sumienia.
Jest dość długi, obszerny, ale przez to skuteczny. Na razie Maryja zablokowała ruchy diabła, ten oślepiony Bożym działaniem nie atakuje, jedynie obserwuje. Złe duchy będą was zniechęcały długością, ilością pytań. Ofiarowałem wam przez żywego płomienia dość dobry podręcznik przygotowujący was do spowiedzi z całego życia. Chcąc się dobrze przygotować, proście Ducha Świętego o swoje oświecenie, zwłaszcza odprawiając dziewięciodniową nowennę do Ducha Świętego. Kto to wykona prawidłowo, dość dokładnie przypomni sobie swoje grzechy i upadki, a odpowiednio przygotowując się oczyści się na tyle, że zły duch nie będzie miał nic do gadania i będzie musiał rejterować. Nic nie mówicie, raczej poddajcie się Bożemu w was i na was działaniu. Ten, kto będzie chciał rozszerzyć to dziełko na inne narody, niech to solidnie przetłumaczy i niech wyda w innych językach. Jak wielu z was zauważyło, demony nacierają na was prawie bez wytchnienia. Używają na was znacznej ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego, to działanie ogłupia was na tyle, że nie czujecie momentu, w którym zaczynacie pełnić wolę szatana. Wolą Bożą jest, abyście podjęli tę nierówną walkę. Walcząc sami, niczego nie zdołacie uczynić, bo złe duchy osaczą was i zatopią bez problemu. Walcząc z hordą demona, zawsze proście Trójcę Świętą przez Maryję o pomoc, a wówczas od razu na starcie stajecie się zwycięzcami. Chcąc być świętym, musicie dbać o swoją duszę, regularnie się oczyszczać w sakramencie pokuty, modlić się, pościć i nie zapominać przy tym o pełnieniu własnych obowiązków stanu. Nie dajcie się wodzić diabłu za nos, ochotnie poddajcie się mojemu, świętemu działaniu. Usilnie pracujcie nad likwidacją swoich słabości i ułomności. Na bieżąco pełnijcie Boży plan, zadania, które polecam. Każdy z was je otrzymuje w swoim sercu. Nigdy nie oddawajcie swojego serca na łup szatana, nie zgadzajcie się na jego dobrowolną obecność przy was. Proście w modlitwie o odpowiednią osłonę przed wzrokiem i słuchem, a także obecnością szatana, a będzie natychmiast odcięty. Nie będą wówczas niczego słyszeli, niczego widzieli, nawet nie usłyszą waszego wrzasku. Nie chcę waszego bezmyślnego działania, realizowania waszego ludzkiego planu. Wypełnijcie ochotnie wyłącznie Bożą wolę, bo tylko Bóg wie najlepiej, co jest wam potrzebne, niezbędne, najbardziej korzystne. Nauczcie się słuchać Bożego głosu, nauczcie się go rozpoznawać, a rozpoznawszy wcielajcie w swoje życie. Nauczcie się przyznać innym rację, gdy ją mają, nigdy nie zniechęcajcie się trudnościami, ale pokonujcie je jedne po drugich.
Nie pozwolę szatanowi na jego totalne zwycięstwo nad wami i będę uparcie o was walczył wespół z moją świętą, kochaną mamą o każdą waszą duszę, tak bardzo mocno cenna jest każda wasza dusza. Strata każdej duszy na rzecz piekła, to jakbym stracił cały świat. Pomyślcie o osobie, którą bardzo mocno kochacie do szaleństwa. Przychodzi przeciwnik i pozbawia was na dobre obecności tej osoby. Jak wy byście się czuli? Co bylibyście w stanie uczynić, aby móc odzyskać tę osobę? Trójca Święta kocha was miłością nieskończoną, niewyobrażalną, to wy sami swoją postawą, swoimi wyborami mówicie Bogu nie. Pomimo waszego nie dla Boga, cała Trójca Święta stara się was odzyskać, na nowo was pozyskać, lecz Święta Boża Sprawiedliwość nie pozwala na walkę o was za wszelką cenę, nie może niczego uczynić, gdy wasza wolna wola powie Bogu nie. Paradoksem jest, że sam Bóg nie może was odzyskać siłą, to może odbić was demonom przy pomocy modlitwy, postów i ofiar ludzi dobrej woli, którzy będą zanosili swoje skarby całego swojego życia do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Wołam i proszę was o pomoc, o wasze ofiary, lecz niewielu odpowiada na Boże wezwanie. Chcę was uświadomić, że każdy z was odpowie przede mną, jako sędzią sprawiedliwym, za to, że mógł pomóc, a tego nie uczynił, to zbagatelizował. Za każdą zmarnowaną łaskę Bożą i szansę, zwłaszcza zmarnowaną świadomie, odpowiecie przede mną, jako Bożym sędzią. To, o czym codziennie decydujecie, nie jest bez znaczenia, to waży wasz wieczny los, a także los tych, którym możecie pomóc w zbawieniu. Nie musicie czynić zbyt wiele, wystarczy wypełnić Boży plan, wszystko to, co Bóg wam wyznaczył. Opamiętajcie się w każdej chwili waszego życia, nigdy nie jest za późno na nawrócenie się, na opamiętanie. Ja cały czas na was czekam z wielką, przepastną miłością, chcę, abyście nią nie pogardzali. Kochajcie mnie choć trochę, ja tak bardzo czekam na każdy przejaw waszej miłości, czułości, sympatii, w zamian ofiaruję wam samego siebie. Święta Boża Sprawiedliwość nie pozwala mi drugi raz udać się na mękę, ale jestem gotów jeszcze raz cierpieć katusze, aby was tylko wyrwać ze szponów upadłego anioła. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści.
Tak bardzo pragnę, abyście byli nieustannie przygotowani, gotowi, a fakt, kiedy nastąpią zapowiadane wydarzenia, pozostawcie w Bożych rękach. Nim w pełni będzie działać Boża sprawiedliwość, najpierw Trójca Święta daje szansę mojej świętej mamie, bo chcemy wykorzystać każdą, nawet najmniejszą szansę i okazję, każdą najmniejszą sposobność do ratowania człowieka. Ja tak bardzo pragnę, abyście zechcieli skorzystać z każdej Bożej propozycji, czy zechcecie. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Kto będzie chciał ukochać Boże Serca, ten będzie przez nie przeobficie wynagrodzony. Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.